Siemano, tu Szuno Brawl Stars. Dzisiaj gramy w, jak wskazuje moja nazwa kanału, Brawl Stars. Ostatnio w piątek, czyli jak to nagrywam dwa dni temu, bo nagrywam to w niedzielę, yy, był live u Akatka. Akatek to jest fajny youtuber, polecam zajrzeć do niego. I tak, było można wylosować różne konta. Ja, mi się udało wygrać konto dwadzieścia ze Spike'iem.
Peter Łopaj!
Kacper, ja teraz nagrywam. Dobra, to mój brat przyniósł mi gumy, które sobie zjem po nagraniu. Teraz nie będę jadł.
Ja.
Cicho! Bądź cicho! Gumą rzucę. Rzuciłem go gumą.
Nie, bo mnie chciał.
Yy, pograłem sobie duoski z yy, randomami.
Nie, ten mnie do głowy.
Miałem grać z moim kolegą, ale chyba nie gra teraz, więc tak kiepsko trochę. Dobra, mam bula. Jak będzie ogarniał, to będzie w ogóle dobrze. O, dwie na raz. Super. Furia Buja.
Ej.
Jaki nick?
I...
Mam nadzieję, że będzie furia i będzie winek. <laughs>
Jakie autko! Uwaga!
My mamy gumo turbo, gumy turbo z y, autami takimi obrazki.
Ua! Volvo! O!
O kurde, bot jeden!
Volvo! Mam Volvo.
Nie no, to nie jest prawdziwy bot, bo ja gram z prawdziwymi typkami. O pucharki! Kurde! Wiedziałem, że będzie winek. Nie wiedziałem, że takiego na, typa na randomie spotkam.
Dwa i...
Patrzcie, dwóch trafiłem! I jeszcze ich! Dobra, easy.
I...
Easy.
Drugie autko. Takie, uwaga.
Plus sześć. Chcę, chcę na tym od...
B M W!
B M wylosował i Volvo. B M W sto osiemnaście. Ja na tym odcinku by chciał wbić dwa tysiące. Fajny cel. Nie wiem, czy pyknie. Yy, polecam dołączyć do klanu Zadymiarze Szuna. Od tysiąc pucharków, żeby dobrze gracie. Gra, gracie. Ja.
Dobrzy gracze przychodzili do mojego klanu. Pogram sobie duoski z randomem. Duoski mi się będzie lepiej grać niż solówy. No kurde, kolejny ból. Teraz jak będzie znowu obczajał ten ból, no to... No to będą same winki, jak takich typów będę spotykał. No ale nie bij z dystansu, no szanujmy się. No chyba, że wiedział, że ja dojdę i mi zostawił. Kto to bije skrzynkę? Jessie. Jessie z bólem! Dobra, rozwalaj tą skrzynkę, ja odciągam uwagę! Sorry, że tak krzyknąłem, ale jak się... Jak... Jak się zawału by dostał. Nie wiem jak...
Chujowa Piperka.
Typie, nie przeklinaj. A ja już się respię. No Piper, nie strzelaj do nas. Z kaktusem. Ale zesnajpiła. Mój brat mi ciągle przeszkadza. Jakie to jest wkurzające. Odcinka nie mogę nagrać. Diany. Dobra, mamy to. Nie, nie szarżuj na tą Piperkę.
Mm.
Proszę mnie zostawić.
Mm.
Sorry, może ktoś będzie chciał w ogóle. Piperka użyła ulta, bo to słyszałem. Shelly z ultem. Mm, to może być winek kolejny. Tutaj moim... <laughs> Farel ktoś się nazwał. To na pewno nie jest prawdziwy Farellinho. Gramy w Brawla. No, V C R, którego też pozdrawiam, polecam. Polecam Magda Gessler. Polecam Szuno Brawl Stars. Wszedł do strefy, żeby odejść od tego bóla. Ech! Jak ich pojadę, to ja jestem koksem. Ja jestem bogiem tej gry normalnie. Nie, no nie jestem bogiem. No i bez szans w ogóle to było. A on zamiast pójść w strefę mógł zacząć walczyć. Ale plus trzy pucharki. Kurde, ja zaraz piętnastą rangę na tym spajku w ogóle będę miał.
Mógł zacząć walczyć, mógł zacząć walczyć.
Takie postacie mam. Dobra, zagram sobie duoska. Piperką, Piperką uwielbiam grać. Piperka to jest jedna z moich ulubionych postaci.
Dobra, to robimy.
Dobra. Dawaj teraz robimy gumy. Mm.
Kurde, Kacper. Mój brat się nazywa Kacper w ogóle. I on mnie tak wkurza. Napisze w komentarzu: Kacper, nie wkurzaj Szuno, bo to się źle skończy. Ja ci mówię, to się źle skończy, tak jak z tą Rosą. Myk! Albo z tą Rosą. Pa, on pojechał tylko po Power Cube, co za... Myk! Jak ja tu snajpię typów. Przecież dzień snajpera jakiś chyba. Ja dzisiaj takie snajpshoty mam. Myk! Jeszcze jednego takiego hita.
Snajperką, tak?
Gdyby zgarnęła, no to by było pięknie w ogóle, ale to by było zbyt piękne. Dobra, dawaj. Podjeżdżamy typ nubów. Podjeżdżamy Bambleru. <laughs> Jakiego hita dostał? Ja stąd uciekam. Zdecydowanie. No i tak się skończyło podjeżdżanie typów.
Tak.
Myk! A prawie dosta- zgarnęła takiego hita prawie. No i znowu zginął! Co za Daryl! On bi... Ale zasnajpiłem ją. No kurde. Ściana mnie zablokowała. Działko, nie snajp mnie. Wszystko w moich rękach! A gdyby to zesnajpił, to by było tak pięknie. Dobra, tu jesteś. No typie, nie chowaj. Daryl, podjeżdżaj typków. Gryź ich. Może nie dosłownie. Dobra, ja tu uciekam sobie. No nie no. Mortar. Do mortara trzeba. Ała! Pa, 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 jak wyjaśniłem typów. Prosto autoatak. My się już... Dobra, już nie ma po co walczyć, ale powalczę. I co? Jednak było po co, po coś walczyć. Dawaj, Daryl! Wyjedziemy ją! Jest! Jeszcze wina! Dobra, ja biorę je- pierwszą gumę. Zobaczę, jaki samochód dropnie. Ściągnąłem nową nagrywarkę, Epeti. Grać ponownie? Ile mi brakuje do Dynamike'a? dwanaście pucharków. O, mam skrzynkę. Jaki samochód? Ty, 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 ty. Guma jest? Gumy zjem później? Chyba. Nie no, jedną sobie wezmę teraz. Nissan.
Mm. No nie zrobię.
Do Penny i Colta.
Ale naprawdę dobre konto dostałem.
Uwaga. Robię płaszcza z gumy.
Krow... Krowfy... Feniks.
Druga.
No Tara, no.
Peter.
Jak ja lamię tą Piperką czasami.
Eee, radziłbym ci wziąć dwie takie gumy do brwi i po prostu.
O nie, mucha.
Mm? Ten zrobisz z tego kulkę.
No nie. No, skończyło już się szczęście. Piper. Ale hita dostał?
Zrobisz kuleczkę gumą do zębów i zrobisz balona.
Ale są w złej pozycji.
Już mi prawie ten balon wyszedł.
Rozładowuje mi się telefon.
Bym potrzebował takie trzy gumy, żeby zrobić balona. Takiego dokładnego.
Dawid mnie nie dojedzie.
Albo i cztery.
Nie ma opcji.
O kurde, ale z, z niego dopła. No, a ty power to
Cicho. Full skupienie. Kurde, ale walczyłem dobrze. Plus cztery. Brakuje mi teraz osiem? Tak, osiem. Teraz jakąś postać, która ma mało pucharków, na przykład Pam. I wygrać na solo. Wygram na solo, mam Dynamike'a.
Nie może być przypału na odcinki. Na odcinku. Musi być ten Dynamike. Musi styknąć. Halo, czemu waliłem w ścianę? Łapkujcie i subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem. Jestem podstawowym youtuberem. Nie jestem zbyt dobry w YouTube'owych sprawach. A tego Galileo prawie by pocisnął. Albo nie prawie. Myślę, że ta gierka solo może, może się poszczęścić. Dobra, działko. Nope. Nope, nie rozwalisz mnie. Porobione! Dobra, teraz wygrać z tym typem. Jesse. Ile power cube'ów? Zero power cube'ów, ta, ten Leo Messi. Dobra, i tak nie ma co walczyć. Chyba już wiadomo, kto wygra. No. Jest Dynamike, idealnie dwa tysiące. Jest, widzowie. Mamy to. Czy jesteście gotowi, żeby odblokować tą postać? Bo jestem. Easy peasy lemoniada. I teraz tylko bo. I wszystkie zapucharki mamy. Dobra, jest Dynamike. Zagramy sobie, myślę, że z Siege'a nim. Od razu wbijemy tą drugą rangę i dwanaście pucharków.
Dobra, idę. No, jak to odblokować jakąś postać i jej nie przetestować, typy? Spike, ja tylko mogę grać Spike'iem, typy. O nie. No i kolejny Dynamike, dobra. Ja tu nie stracę pucharku, więc... Na spokojnie. Jej. Nie, zabił mnie. I cały nasz team ma ulty. Dobra, Pam już nie ma ulta. Chodź, robot, w moje dynamity. Niech robot wchodzi w moje dynamity. No nie, Rosa. Jest robot. Bum! Nie ma. <clears throat> No nie. No nie. On mnie zabił. <clears throat> Szkoda. Ale czterysta I Q zagranie. osiem H P mu zostało i je... Nie wierzę. O ty. Dobra, to będzie przegrana jedenastolevelowe.
To jest Lows już. To jest pewne, że jest Lows. Ale może jakoś na farcie. No nie. Nie tylko jak widzieliście. Aż podgłośniłem telefon. Mamy dwa tysiące. Mamy biały nick. Jak dobijecie dziesięć subów, to przechodzimy. Co dziesięć subów zmieniam kolor. Na razie jest, musi być biały, halo typy. Dobra. No to ja już będę kończył. Łapujcie i subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem. Jak odcinek wam się spodobał, to koniecznie łapeczka. Miłe komentarze, przypinam serduszko. No i co mogę więcej powiedzieć? Dołączajcie do klubu Zadymiarze Szuna. Jeszcze wam pokażę. Tu Zadymiarze Szuna dwa tysiące. No i żegnajcie. Pa, pa.